Internetowa wizytówka to wspaniałe narzędzie z dwóch powodów. Po pierwsze, za jego pomocą w kilku prostych krokach stworzysz stronę internetową dla swojej firmy. Dodasz niezbędne informacje, a Twoja wizytówka znajdzie się natychmiast w internecie. Po drugie, z łatwością dokonasz zmian i poprawek bezpośrednio na wizytówce. Wszystkie Twoje udoskonalenia będą natychmiast widoczne. Zobacz, jak w prosty sposób możesz zmienić wygląd i zawartość wizytówki za pomocą edytora. Dodaj swój logotyp. Zamieść ofertę. Wpisz, czym zajmuje się Twoja firma, po czym wybierz Dodaj. Pole edycyjne oferty przyjmuje również kod H T M L. W łatwy sposób możesz powiązać nazwę oferty z dowolną stroną internetową, na przykład usługę, jaką zamieściłeś na stronie e-wizyta. Dodaj aż do dziesięciu zdjęć do galerii. Po dokonaniu zmian możesz od razu zobaczyć ich efekt. Internetowa wizytówka portalu innowacje kropka biz to najprostszy sposób na stworzenie prostej strony internetowej. Każdy może to zrobić. Przekonaj się sam.